Rudy Małpiszonek, zadyszka zrobi wszystko. O la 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 la, ziółeczko mi dobrze wjechało. Bardzo mocne ziółko. Też spróbujcie, zjedzcie trochę z rana i zaraz, zaraz będzie tak sa, sa, sa. Cały ja wirtualny. Czekaj, odgoliłem brudkę? Dobra, jest gites. Obawiam się, że tak naprawdę jest w prawdziwym życiu. I to jest kurwa najgorsze, że ja naprawdę tak wyglądam. Zobaczcie na ten nos, w sensie on z profilu wygląda, no jestem ja, to jestem ja. Aga jak wchodzi do pokoju, to patrzy się na mnie i na kamerkę i myśli, z którym gościem ja sobie ułożyłem życie. Z tym w komputerze czy ze mną. Bo wszystko to robię dla was, a w szczególności... <laughs> Kurwa, dla waszej kasy. <laughs> Kurwa mać. Kurwa. Sipciunie, kurwa. <laughs> Kurwa ty. <laughs> O la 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 la, ziółeczko mi dobrze wjechało. Bardzo mocne ziółko. O kurwa, zapomniałem. Jezus, do 20. A, bo 15 dzisiaj. Dobra. Zajebisty nos, dziękuję, ale to wiecie, to nie jest moja praca, to wszystko jest mojego widza, Wipcia, Sebastiana. Wczoraj naprawdę poświęcił swój wolny czas i najlepsze jest to, że ja to powiedziałem po prostu na streamie, że fajnie jakby jakiś grafik się znalazł i znalazły się dwie, trzy osoby, którym chciało się poświęcić czas. Jak mówię, no dla kogoś to może być proste, dla mnie to jest dużo roboty, żeby to ogarnąć, a gość wygrał życie moim zdaniem, przynajmniej moje. <laughs> Naprawdę zrobił mi, kurwa, dobry awatarek, żeby sobie posiedzieć tu i poodpierdalać. No już mam nos otwarty, już mnie mniej kaszle z tego co słyszycie. Dobrze się nawet czuję, ale czuję takie ostatnie 2-3 przecinki grypowe w sobie, więc one jeszcze muszą ze mnie wyjść. I no już jutro chyba jestem full zdrowy, tak, więc podjąłem taką dość dojrzałą decyzję, że jeszcze dzisiaj pogrzybię na chacie. Siema, co to za dosrany animowany awatar? No to jest właśnie dosrany animowany awatar. Wiem, że możliwe ci to, że przeszkadza, że jestem awatarem, już nie widzisz mojej twarzy. Dla niektórych to lepiej, a dla niektórych to gorzej. Ja to rozumiem, no wszystkich was nie zadowolę, nie? Jeden lubi walenie konia, drugi lubi sranie na klatę, a ja wszystkich rzeczy jednocześnie nie zrobię, chociażbym chciał. Dlatego no niestety jak ci się to nie podoba, no to możesz po prostu zostawić tylko subskrypcję Prime, pooglądać trochę reklam i iść w swoją stronę. <laughs> Gdzie jest prawdziwy papciu? Nie ma, nie ma, nie ma. Pewnie się już skończyłem, bo nie nagrywam filmików o siłowni. Tak, tak, dobra, idź już stąd. Po prostu animowany papciu dziwny jest. Okej, okej. Ale nie masz suba, to mogę mieć twoje zdanie w piździe, nie? No to gites. Ej, patrzcie jak oczy, oczy chodzą, patrzcie, zajebiście. Patrzcie, musiałbym się zastanowić. Chuj ci w dupę czy nie? Dobra, słuchaj, dobrze, elegancko, fajnie to działa. Wyszłem z kolegami na piwo, tak traktuję te streamy. Wychodzę z kolegami na piwo, chociaż nie piję za dużo. I zobaczymy, co przyniesie nam świat, tak? Czy nas ktoś pobije w tym barze, czy poznamy fajne dziewczyny, czy się zeżegamy. Podobnie za tym streamie. Odpalam zazwyczaj z jakąś wizją, że sobie pogadam i pogram, ale czasami jest tak, że gadam i na przykład po 2 godzinach mogę wyłączyć. No nie wiem, taki to jest taki freestyle. Freestyle taki dla mnie. Czy mam wyjebane? Niekoniecznie, wiesz, wyjebane, bo jakbym miał wyjebane, to może bym nawet w ogóle tego nie odpalał. Odpalał sobie TeamSpeaka i do chłopaków se gadał.
A bardziej wolę, właśnie nie mam wyjebane, właśnie przede wszystkim chcę się czuć w tej formie swobodnie i staram się przede wszystkim robić to jak chcę, czyli po swojemu. Więc no nie mam wyjebane, tylko mi na tym zależy. Czy zaraz pokażę animowanego penisa? Wiesz co? Aktualnie regulamin Twitcha by chyba mi na to pozwolił, no, ale oszczędzę wam tego. No nie wiem, czy tyle gigabajtów ma ziomek od grafiki, żeby to wszystko, kurwa, wyrenderować. Wydaje mi się, że to musiałbym na 4 transmisje, kurwa, wczytywać, mordzia. Ale powiem wam, no widzieliście to, nie? Ja nie krytykuję absolutnie, wiecie, że no, do krytyki to ja powinien być ostatni, bo ja też lubię i robię szalone rzeczy. Na przykład gram w Pokemony. Ale no, regulamin Twitcha tutaj naprawdę fajnie został, ja nie wiem, zupgrade'owany, udoskonalony. Ale teraz normalnie sobie chuja sobie możesz rysować. A, zresztą, chodźcie, zobaczymy, co się dzieje. Ale o tej godzinie to chyba wszystkie pływaczki, bo tak nazwę oczywiście kobitki, które na basenie tam cały czas pracują, no to pływaczki w sumie. Swimming sportsmans. Nesty! W sensie fajna wanna. Już szuka afer, już rozkminia, już kurwa, będzie kurwa kręcona afera! Wziąłbyś się za PoE, podekspił trochę postać, a nie, ten też siedzi kurwa tylko gra.
Tego ciężko to skategoryzować jakby gdzieś tam.
Ciężko skategoryzować, ale moim zdaniem New World to najlepsza gra. I kurwa nie dziękuję. O, już. Już kurwa. Belki w swoim oku nie widzi, ale w innym kurwa jak ktoś przejdzie na czerwonym, bo się zapomniał, Jazzgę zobaczy. O, z stop hamów się powinni wziąć. Nikt błędu nigdy nie zrobił. Ty jesteś tym ziomkiem, co...
How do you like this military color?
Kurwa, mewa ci kanapkę zajebała. Tego znany. A ja jestem tym typem od ujebania ulanych kurew. Wiesz, każdy jest jakimś typem od czegoś, nie? Nie masz historii, ty nie masz duszy. To jest typ od kanapki, tu jest typ, kurwa, od grania w ligę, tu jest typ, kurwa, co się kłóci z innymi ludźmi w sieci, ten łowi ryby, ten jest z Egiptu, kurwa, ta coś, no, zrobiła, w sensie, albo komuś, Joker to nie znam, MMO, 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 ten, który gra z Izakiem, jest dobry w strzelanki, Shelly Mordzia, wiesz o co chodzi, są tu dobre wariaty na tym Twitchu. Każdy jest ziomusiem od czegoś. Dobra, wchodzimy na rozmowę na małych twórców. Yo!
Ja pierdzielę.
Ty pierdzielisz?
Co tu się dzieje?
No właśnie!
Przecież jest wiewiór. Bardzo dziękuję.
Ach.
Bardzo dziękuję, Klamfiś. Ja pierdzielę.
No fajnie. Jakbym mógł chodzić w leginsach, to miałbym już dwa koła. Szkoda, lecimy dalej. Boże, jak mnie to boli, jak inni dostają klocka, kurwa, o 11:13, a ja się muszę pierdolić z tym awatarkiem do 22, żeby chociaż dychę dostać od swojej społeczności. Kurwa! Po chuj to widziałem!
<laughs> Dobra mordzia. Dobra, ja daję donate'a. <clears throat> Ja bardzo lubię tą streamerkę, a wiecie dlaczego? Bo jakbyśmy wycięli tylko głowę, to ona mi trochę Gucia przypomina. Ale bardzo lubię Kusaw. Pozdrawiam Kusaw i Gucia tak samo. Ale ona ma coś z Gucia, albo Gucio ma coś z niej. Oczywiście bez żadnej obrazy, po prostu wiesz. No ja też nie jestem za piękna, ale czasem mam tak, że widzę czasem w kimś kogoś. Na przykład widzę w swoim widzu jebany chodzący portfel, który wysyła mi kasę. Co?
10 zł.
Proszę.
Ona dostala kloka, a ty łap dyszkę, rudy orangutanie.
Dziękuję. Ua, ja ciebie przymałpiłem. Może to będzie moje powitanko. Rudy małpiszonek, zadyszka zrobi wszystko. Muszę sobie jutro przygotować kawały na kartce i będzie kurwa zadyszka opowiadany kawał. Rudy małpiszonek. O! Ua, a. Dobra, to już chyba dziwne się robi. <laughs> Podoba mi się to. Im jest dziwniej, tym jest tak dziwniej. Gdzie jest małpka Kiki? Zjadła może wszystkie narkotyki. <coughs> Przepraszam. <coughs> Motka. <coughs> Kurwa, mocny skód. <coughs> Kurwa. Dobra animacja, co? Daję w pizdę. Awatar. Mówię ci, dobijam dzisiaj do 2,5 tysiąca widzów, wrzucam wszystkie współprace, jestem anime youtuberem, mam w chuju wszystko. Chodźcie, pojeździmy po moim YouTubie, zobacz, jak po moim pulpicie. Ale naprawdę czuję się fenomenalnie, że to się odkleja wszystko. <laughs> Kurwa, dziwnie to brzmi, ale się naprawdę odkleja. Wiecie, kaszel, katar jest tak przyjemnie. Też spróbujcie, zjedzcie trochę mefy z rana i zaraz, zaraz będzie tak samo. Wow.
Zadychę zrobisz wszystko? To wyłączaj ten komputer, łap odkurzacz i zapierdalaj mi sprzątać mieszkanie XD.
Ale no nie, no nie, no nie aż tak wszystko. Nie aż tak wszystko. Jakie sprzątanie? Wiesz, ale słuchaj, zróbmy tak. Ale łatwo to odbić. Słuchaj, mordzia. Zrobimy tak. Wysyłasz mi projekt swojego mieszkania, wiesz, zdjęcie. Ja sobie go wrzucam tu na tapetkę. Mordzia. Ty myślisz, że kurwa debilem jestem? Że jestem skończonym kurwa kretynem? I patrz, mordzia. Tu mi Seba robi odkurzaczek, ja siu, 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 siu.
Baw mnie.
Tutaj kanapę, kurwa. Wow, dziękuję, baw mnie już, patrz. Tu kanapę, siu, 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 miotłę sobie dokolewiam. Tu, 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 tu. Tu sobie myję, tu, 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 tu. I rozumiem, mogę ci tak latać, kurwa, i jeszcze mi Seba zrobi majteczki fajne, kurwa, koronkowe i zapierdalam ci po chacie i ci sprzątam. Wirtualnie. Proszę, kurwa, wszystko wysprzątane. Co jest z tą kamerką, kurwa, ci zaraz wyjebie gonga. Halo! Okej, dobra, wyjaśnienia. Dzisiaj nie będzie bitwy o południe. Miała być, rzeczywiście zapowiadałem wam bitwę o południe, bo rok temu też ją robiłem, ale w momencie, kiedy zgodziłem się na bitwę o południe, miałem już umówioną, wypiętą, znaczy się umówioną współpracę i już jestem na House Flippera umówiony, kochani. 4 dni od 19 do 22 gram w House Flippera i po prostu się skolidowało. I jakby ja sam sobie nie będę prowadził transmisji dotyczącej bitwy o południe, ale ja sobie puszczę w tle, jako będę po prostu jej sobie słuchał. Co zaważyło? Co zaważyło na tym, że House Flipper jednak jest? To to zawsze.
Pieniądze. A wiecie, że lubię freestyle, ale jeszcze bardziej uwielbiam kasę! <laughs> I osobiście jasne, że chciałbym sobie z wami poglądać Bitwę o Południe, ponieważ to darmowy content. Odpalam kamerkę, wiesz, Zaki by porobił szoty i by wszyscy poznali mój awatar, rozumiesz? Awatar. I kurwa, zobaczyłbyś, minęłoby 2-3 lata, 2-3 miesiące i ci raperzy, kurwa, to by odgapiali ode mnie mój awatar. Normalnie paluch by był animowany, szaman, szaman, sushi by kręcił, wiesz, o co chodzi. Wszyscy by odgapili ode mnie, jestem pewny. Szkoda, szkoda, bo bym się zaprezentował jako mój nowy awatar, nowa możliwości. No niestety, Bitwa o Południe nie będzie u mnie. Znaczy ja też docelowo, stan faktyczny jest taki, że ja wam nie zapraszałem was w 100% na konkretny dzień, konkretną godzinę. No ale fajnie by byłoby to zrobić, może za rok się uda. Miałem taką propozycję, nawet wam o tym mówiłem, że puszczę wam mecz Ekstraklasy u mnie na kanale na Twitchu i będziecie mogli go ze mną oglądać. Bez komentarza takiego właściwego, tylko z moim komentarzem. Tak jest. Nie, nie, nie z Viaplay. Znaczy nie wiem, czy to będzie aktualne, bo do tego meczu jest dość blisko, a żadnych głosów, słuchów nie słyszałem. Ale w skrócie, oglądamy mecz Ekstraklasy z moim komentarzem na moim kanale Twitch, bez płacenia i tak dalej. Oczywiście celem tego jest w sensie zaprezentowanie usługi, tak, dającej oglądanie meczy, a po prostu raz tam na 3 miesiące będzie mecz jeden puszczany u mnie. Ja już dawno forsowałem ten pomysł, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo na razie jest cisza. Miało być robione, został mecz przeniesiony, zobaczymy, jak to będzie. Może Legia Cracovia, to by było zajebiste, to by było zajebiste. Jak mówię, ja już o takich rzeczach rozmawiałem już rok, 2 lata temu i to, jak mówię, to nie jest stricte taki deal na wiadomo, na kasy, tylko bardziej taki ideologiczny, bo fajnie byłoby przenieść ten sport na Twitcha, że taki gość jak ja może sobie to odpalić i komentować z widzami, ludzie na czacie piszą, wypierdalać z tym, z tamtym. No fajnie byłoby to, nie? Ale wiadomo, prawa do transmisji piłki to są duże pieniądze i nikt sobie czegoś takiego nie zrobi, że wykupi prawa i będzie streamerom dawać to oglądać. Ale chociaż taki naparstek tego, że raz w miesiącu czy raz na 2 miesiące wspólny mecz, albo na przykład być tam w telewizji gdzieś, że móc komentować, że jest alternatywny komentarz mój. Czyli wchodzisz sobie, załóżmy na Kanał Plus i masz tam, załóżmy, pana Borka, czy tam Michała Pola, i możesz sobie na przykład też zmienić kanał i ten sam mecz jest z komentarzem na przykład Rudego Ogra. Okej, i na przykład Agę zrobić taką, że jak ona mi wchodzi do pokoju, to wchodzi lekarz w fartuchu, taki wiecie, z choroszczy, z lekami dla mnie i z kaftanem w ręku. Że to jest po prostu, ja jestem w pokoju, kurwa, no to byłoby zajebiste, wiecie co można było zrobić, stary, to jest takie easy jak chuj. Pokój, kurwa, bez klamek, ja w nim siedzę i streamuję. Przecież za chwilę to można... Wchodzi zmywarka, no to też było spoko, taka wiecie, wycinasz po prostu zmywarkę z Philipsa, taką wiecie, reel i dolepiasz takie animowane nóżki, animowane rączki i oczka. I jak chodzi, to taki dźwięk jest, psz, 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 tych naczyń w środku. I gada po naczyniowemu. Psz, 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 A ja mówię, tak, tak, no tylko bez cebulki. Ona i wychodzi. Logan, nie wypuszczę cię, nie wypuszczę cię, nie. Idź do pokoju, do pańci, ja cię nie wypuszczę na balkon. Koniec gadki. Nie! Nie! Nie będziesz rządził moim życiem. Dobra, otwieram. O, na przykład jak jestem zły, to wyglądam jak ja. Ale jestem kurwa zły. Wow, one są prawdziwe, takie wielkie cycuchy. Dobra, elegancko, dobra. Mamy to. Zobaczymy, może się nie streamuje. Fajnie byłoby znaleźć jakichś swoich znajomych VTuberów. Bo wiesz, no dla mnie już jest świat za ciasny, taki prawdziwe życie, no. Czekaj. Poszukamy sobie VTuberów, chodźcie. Przyjaciół sobie zrobimy gang. Mój VTuber jest taki... Ale ma grzywę włosów i piękne oczy, mój wygląda... Ale powiem wam tak, mój awatar wygląda jak typowy polski awatar. Zobacz, jak ten gość się prezentował. A mój wygląda jak taki typowy, wiesz... No jestem z niego dumny. Co tam słychać? Jest tu miejsce dla mnie? <laughs> Siemano! Uważaj, bo telefon ci wpadnie do wody. Dobra, spadam stąd. Jak to jest, widzowie? Ciekawe, ile osób teraz uciekło z tego streama, żeby się na chwilę wyłączyć. Coś tam sobie porobić na telefonie. Dam sobie moją wirtualną rękę animowaną uciąć, że dwie, trzy osoby już poszły na chwilę i wrócą za momencik. To za zjeb? To ja, Filip. Mówią na mnie Paris Platynov. Kiedyś jeszcze śmieszny gościu, sport trenowałem, dzisiaj jestem digitalową spierdoliną. Coś jeszcze? Bo idę oglądać gołe baby w basenie. Dużo osób mówi, że one same kreują myśli w swojej głowie. Nie, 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 nie. My wszyscy na siebie oddziałujemy. Jesteśmy sami sobie motywatorami. Mikołaja Buddy oglądałem chyba, jeździł furą i rozdawał, ale może to, no tak, to sobie widziałem. Ogólnie nie oglądam, ale to mi gdzieś wpadło i sprawdzałem sobie. Jeździł po tutaj znajomych terenach, bo on też z Krakowa. Prezenciki tutaj, coś tam, coś widziałem, szoty. Log ekipa, Braum nie wytrzymał. O, widziałem wczoraj wywiad z Braumem. Cichy robił wywiad z Braumem. Ciekawy, polecam. Fajny, fajny. Nikita feromony, proszę, co to?
Przyszłam, kiedy mi rzucali kłody.
Każdemu zostają kłody, to jakby tyle, ci Polacy tyle kłód pod nogami mają, to te wszystkie lasy, kurwa, niedługo wykarczowane będą. Ale my lubimy oczywiście sobie ujmować, jeśli chodzi o w takim kontekście, że nic nie mieliśmy, nam było ciężej, nam było najciężej, a tym wokoło było łatwiej. Lubimy tworzyć taką narrację, ona jest taka motywująca. Nie mówię, że to źle, ale jest to dość popularne zjawisko. Ja nie miałem nic, a teraz mam. Jest to oczywiście fajna historia, lubimy takie historie, są to historie romantyczne, no ale jak tak patrzysz, no to teraz wszyscy się mówią, że nie mają nic. No w sumie to jest takie logiczne, no bo jak się rodzisz, to w sumie nie masz nic. Wiadomo, że rodzice, ich wsparcie, to wsparcie jest, można powiedzieć, troszkę w różnych wymiarach, u każdego występuje w rodzinie, no ale teoretycznie to zawsze tam troszkę nie mamy nic, nie? Dobra.
Dlaczego nie lubi Żydów, pan Brown? Brown? Pierwszy raz ozdabiam dom na święta. Clever Woodworking. No chyba tyle, no nie ma żadnych rzeczy. Kanał sportowy dzisiaj był Testree. W poranku był. Kiedy był ten poranek? Ty nie było poranka chyba, jest! Jo, jaki jebany swagger! No nie, no zrobił tutaj współpracę z House Flipperem. Tam zakręcił tutaj tego. Ja pierdzielę, jaki jebany drillowiec. A kiedyś w garniturku i przyciasnawych skarpetach. Rozumiesz, teraz luźny sweter za przynajmniej dwojaka. Ten sweterek jest co najmniej za dwojaka, mordzia. I zobaczcie, jak to się toczy. Ja siedzę jak jako zakolak, kurwa, rudy animowany, w 16 bitach zrobiony. A szefo siedzi se, kurwa, w swetrze za piątaka z polem i tutaj z całuśną, kurwa, Kingą. No. Coś tu źle poszło w tym JKB, coś mi tu, kurwa, nie gra. Zapraszam was na pewno na taką malutką wigilię na moim streamie. Nie będzie to trwało długo, może godzinkę, dwie, ale zrobimy sobie, wiecie, na pewno zjemy sobie jakoś uszko, barszczyk, robię normalnie wigilię na streamie. Tylko jeszcze nie wiadomo, która to będzie godzina. No myślę, że coś koło 23 albo 24, nie? Albo nawet, wiesz, 25 to już będzie trochę za późno, ale też możemy coś takiego zrobić. W któryś z tych, no właśnie, po 22 jak wrócą wszyscy, no właśnie nie wiem, jak ludzie mają, czy właśnie idą na Wigilię i wracają, czy jednak dopiero idą na Wigilię, no i już raczej nie wracają. Albo właśnie jakaś pasterka oplatonowa, właśnie. Tak jak ostatnio było, pamiętacie? Drunk stream z pół szklanki whisky wypitej i trzeba było gasić streama, bo stary chłop się napierdolił. Więc symbolicznie, symbolicznie. Dlatego jak już byliśmy przy kolacjach i jedzeniu, to właśnie takie coś zapowiadam, no to dopiero za 9 dni.
My wszyscy w sukienkach, odwalenia szczury na otwarcie kanału, on w sweterku, ale grał swoją rolę do końca, poprosił o marynarkę.
Ale co z tym sweterem jest nie tak? Ten sweter wygląda właśnie zajebiście. A to jest aksa tego dezodorantu sweter? Dodawali go kurwa gdzieś? Ale siedzi elegancko. Stary, on w czerwonych włosach się wpierdolił do Londynu do kawiarni. Ja go, wiesz, lekko tam nie poznałem. Moim zdaniem spoko, ale powinien mieć boki na zero wygolone. Żeby mieć, wiesz, boki na zero i tylko tego czerwonego pędzla na szczycie. To by był hardcore. Odwiedziłem fabrykę Lay's. No zobaczymy, a może mnie odwiedzisz i kompa mi naprawisz. <laughs> Ale żarcik.
Jest marka Lay's. Czy zastanawialiście?
Ale nie był żenujący, nie? Był taki na czasie, wiesz, ja potrafię strzelać w te żarty, no. Jeszcze angielskiego nie mam, ale kurwa widzisz. Od razu widzę ziemniak tego, sobie łączę w głowie. Dobra, zobaczymy.
Możemy zauważyć, jak
Aha, odwiedziłem fabrykę Lay's, ziemniak chipsy. Wow, dopiero teraz dojechało. Dopiero teraz dojechało. To naokoło jechało jakąś obwodnicą.
wygląda uprawa.
Widać, że gościu się na kartoflach zna.
Jesteśmy razem z panem Radkiem, który opowie nam, jak w ogóle się ziemniaka wyciąga z ziemi, pozbywając się tych wszystkich dodatkowych, jak to się nazywa?
No Radziu to
Łęcina.
To zacznijmy od ziemi.
łęcina.
Zaczynamy od tego zespołu podbierającego. Co pierwsze się rzuca w oczy, to właśnie te duże bębny. One mają za zadanie właśnie tu na tych redlinach docisnąć wszystkie chwasty i krzaka ziemniaka, żeby docisnąć go do
To jest wiedza fachowa. To jest wiedza fachowa. Ten gościak wbija na spotkanie z znajomymi czy z jakąś nową kobietą, potem tak fachowo ci on wszystko powie. I nie dość, że jego praca jest przydatna. Ziemniaki to jest król świata. Gdyby nie ziemniak, to by nie było Polski. Gdyby nie ziemniaki, no, a już nie, to jest temat w ogóle na inną gadkę.
Bo jeżeli bulwa jest uszkodzona, to może zacząć gnić, a jak zacznie gnić, to może zepsuć większą część.
Dokładnie, dokładnie. Jak jedno gnije, to zagnije wszyscy. Dlatego jak się Na przykład w menadżerze masz grypę na jednym zawodniku, to musisz go odesłać do domu, bo ci zarazi kurwa resztę. To jest podstawa wiedza, nie? To jest normalne. Dobra, mam już dość tych kurwa ziemniaków, zamęczył mnie tymi ziemniakami.
Realizowały się za.
Skoki narciarskie.
Jego sukcesów to wszystko się tak rozwinęło, a wracając do tego, czym jest za dobrze.
Się będą skakać.
Sponsorem dzisiejszego filmu jest